Cześć!
Cześć.
Witam Was ponownie z moimi braćmi Mateuszem i Michałem. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj, żeby zrobić sobie quiz. To znaczy ja zrobię chłopcom quiz wiedzy o maluchach, o niemowlakach. Sprawdzimy, jaka jest wasza wiedza, jak szacujecie, jaka jest wasza wiedza.
Bardzo niska.
Znikoma.
No, ja się dopiero dowiedziałem, co robimy, więc...
Znikała.
Aha, jak przecież pisałam.
No ale dobra.
Aha, Michał odpisał po prostu tak i tyle. No dobra, no to się dowiedział, to będziemy... Na pewno każda wiedza jest przydatna. Nieważne jaka jest i na jaki temat jest przydatna. Na pewno wam nie zaszkodzi. Czy wam się przyda, no to już inna kwestia.
No tak.
Przede wszystkim dziękujemy wam za pytania, bo to wy pomogliście stworzyć ten odcinek. Powiem szczerze, że niektóre pytania były dość hardkorowe i pozwoliłam sobie wam oszczędzić tych pytań. Może życie też wam oszczędzi, więc nie będziemy dzisiaj aż na tak bardzo hardkorowe tematy rozmawiać, ale chyba nie będzie łatwo. Jeżeli oceniacie swoją wiedzę na znikomą, to myślę, że <laughs> może być trudno.
No.
No ale właśnie skąd taki temat w ogóle gadam i gadam. Yy, mnóstwo z was pytało, jak, jak to się stało, że zostali wujkami. <laughs> Jak się, jak się czują w tej roli, jak się odnajdują, więc dlatego postanowiliśmy nawiązać właśnie do tego.
Jak to się stało?
No i trochę chłopaków przepytać. Także zaczynamy. Gotowi? Pytanie na rozgrzewkę mam dla was, to jeszcze przedniemowlakowe. E, ile tygodni trwa ciąża?
Dziewięć. Nie, mi tygodni, aha.
Miesięcy.
No to dziewięć razy cztery.
Dziewięć miesięcy. No.
No to nie wiem, ile to jest.
trzydzieści sześć.
Nie wiesz, ile dziewięć razy cztery. No Mateusz pole, ja też nie wiem.
No.
<laughs> trzydzieści sześć. No właśnie, to jest kluczowe, że ciążę liczy się w tygodniach, a nie w miesiącach. Generalnie tak pobieżnie się podaje w miesiącach, ale jako że w każdym tygodniu zachodzą znaczne zmiany, to liczy się w tygodniach.
No zmiany, no.
Potencjalnie powinno być to trzydzieści sześć, a jest to czterdzieści tygodni. Czyli tak naprawdę ciąża trwa dziesięć miesięcy i wszyscy oszukują kobiety, bo jest tak strasznie, <laughs> że wolą mówić, że trwa dziewięć miesięcy. Także czterdzieści tygodni niestety nie zgadliście. No ale byliście blisko. Przynajmniej wiedzieliście ile miesięcy. Dobra, to teraz zadanie manualne. Powinnam mieć dwa, ale jeden możecie się naradzić. Jak założyć pampersa?
Jak to
No ma, ja może ja założę Mateuszowi.
To się...
Myślę, że to jest do czternastu kilo, więc się nie zmieści.
Nie no!
Pokaż tutaj wyżej.
Gdzieś jest przód, gdzie jest tył.
No właśnie, czy, czy to ma znaczenie?
Nie ma.
<laughs> Nie, nie ma znaczenia.
No, musimy się zastanowić.
No musicie się zastanowić. Bo wiesz, jak założysz źle, to może być niezłe kuku.
Tu jest przód.
Nie, na odwrót.
Tak. I tu się to odkleja.
No.
I tu się narzepkę przypina.
To gdzie jest przód?
Szybkę.
No, tak jak trzymam. Tu jest tył, tu jest przód.
<laughs>
Tak jest moje zdanie. A Michał?
No ja na odwrót, tu jest tył.
Czemu?
Bo jest dłuższy chyba.
No, Michał ma rację. Tu jest tył, kładzie się to, to się zasuwa i tu się przykleja. Jest pokazane jedynka, dwójka, trójka, nie wiem, co to znaczy. Na niektórych pampersach to jest też ciekawostka, na tych czwórkach już akurat nie, ale na takich mniejszych są takie paski, które przebarwiają kolor, niektóre nawet mamy o tym nie wiedzą. Jak jest bardzo nasikane, no to jest niebieskie, jak jest nienasikane, to jest żółte. No dobra, no to tutaj pół punkta, bo prawie wam się udało.
No to nie było aż takie ciężkie.
Nie było, ale nie wiedziałem, <laughs> ale źle założysz.
Ale drogą dedukcji bym doszedł.
Dobra, mam jeszcze jedno praktyczne, ale to sobie zostawimy na później. Czy dzieci takie małe do roku w nocy jedzą?
No tak. Budzą się.
Je, jedzą z lodówki.
<laughs> Jedzą z lodówki.
<laughs> Idą do lodówki, otwierają i jedzą. No budzą się.
No pewnie jedzą, no.
No, no i są głodne, no to trzeba je nakarmić.
No, po to, żeby, dokładnie, po to, żeby jeść. Głównie często po to, żeby jeść. Czasem, żeby się przytulać, czasem w innych celach, ale głównie po to, żeby jeść. Były też takie pytania, co ile trzeba karmić dziecko małe?
No co tyle, ile jest głodna.
Dokładnie, Mateusz ma taką świeżą wiedzę. Kiedyś były takie teorie, że co trzy godziny trzeba na przykład wybudzać dziecko i że ja się muszę budzić i je wybudzać i karmić co trzy godziny. Teraz są teorie, masz widzę świeżą wiedzę na żądanie, czyli kiedy dziecko jest głodne, to dziecko karmimy. Super, czyli tutaj cały punkt. Brawo. Uwaga, co to jest ciemiączko? <laughs> Takie jakieś skojarzenia?
Ciemiączko. Z szydełkowaniem.
Nie, ja bym powiedział, że jest coś tak, że się trzyma dziecko.
Ja myślę, że to jest trudne pytanie, czyli coś z trzymaniem i coś z szydełkowaniem.
Tak.
No to teraz uwaga, każdy z nas ciemiączko miał i to jest tak, że nasza głowa podzielona jest y, na różne kości, tak? Na różne płaty.
No.
I one początkowo, jak dziecko się rodzi, to są niezrośnięte w dwóch miejscach i one dopiero później się zrastają. I jak dotkniecie głowy Hani, to ona ma tutaj taki miękki punkt, który już się trochę zrósł i po prostu te kości, jak ona rośnie, to rosną razem z nią. A jak jest malutka, to ma odkryty mózg. I na przykład czasami było widać, jak jej pulsował. Straszne?
Nie zastanawiam się, po co nam ta wiedza, nie?
No bo to jest, jak kiedyś będziecie mieli dziecko, to trzeba uważać na ciemiączko, bo to jest bardzo czuły punkt. Jak często się zmienia pampersa?
Wtedy, kiedy trzeba.
No, kiedy nam się chce.
To by było dobre rozwiązanie, ale Michał tutaj zarabia pół punkta, bo to wtedy, kiedy trzeba. Ja tak uważam, że kie- wtedy, kiedy trzeba. Kiedy już jest pełny, to się po prostu zmienia. Albo kiedy nam się chce, no ale jak już trzeba, a nam się nie chce, to i tak trzeba. Niestety. Co byście podali na przekąskę rocznemu dziecku?
Homara.
Coś zdrowego.
Nie no.
Na przykład białko.
No owoce pewnie.
Marchewki, owoce i warzywa.
No i dobrze, to mogę z wami Hanię zostawić. Generalnie tak, owoce i warzywa roczne dzieci już jedzą i lepiej, jak nie wiecie, to iść w tę stronę, w którą jesteście pewni. Także bardzo dobrze. Co to jest?
Ja wiem, to do czyszczenia nosa.
Skąd ty to wiesz?
No bo wiedziałem, jak to robisz.
No.
I jak to się obsługuje?
No się wsadza do nosa i się ciągnie, albo no, ciągnie.
Naprawdę? <laughs> Naprawdę. Tylko że tu jest filterek.
No żeby nie łyknąć sobie przez przypadek.
I on zatrzymuje wszystkie gile.
Ja.
Ale jest jeszcze jeden patent, bo tu jest jeszcze druga wersja. Też mamy taką w domu.
Można dmuchnąć.
<laughs> I co? I wdmuchnąć dziecku gile do środka? Nie, jest taka wersja z szeroką końcówką.
Aha, i tak pompka, no.
Nie. I się to zakłada do odkurzacza.
Z takim cukiem aż.
I się wyciąga gile z nosa odkurzaczem. Jak jest taki naprawdę uporczywy katar.
Ale to jak dziecko ma to y, ciemiączko, to przecież mózg można mu wyciągnąć z odkurzaczem.
Ale nie przez ciemiączko, tylko przez nos. Nie no, bo ciemiączko ma tutaj. A tutaj ma nos, tak? Więc wyciągasz ten katar, dajesz nadmuch z odkurzacza. No generalnie robi się to dlatego, że dziecko początkowo oddycha tylko przez nos. Nie potrafi oddychać przez usta. Oddycha przez nos, więc musi mieć, jak ma katar, nie umie dmuchać, wydmuchiwać nosa, więc musi mieć cały czas drożny nos, więc trzeba mu ten katar wyciągnąć.
No.
No albo się to robi ustami, jak masz dobry zasys, dobre płuca, to dajesz radę, a jak nie, to lecisz z odkurzaczem. Dla mnie na początku ta wiedza była traumatyczna. Jak pierwszy raz odciągałam odkurzaczem, to trochę się bałam, że wyciągnę <laughs> jej mózg przez nos, ale nie było tak źle. Co to jest kolka niemowlęca?
No tak jak czkawka. Tak. Uh, uh.
Nie, nie wiem,
Nie?
Nie?
nie wiem, kolka. Mm.
Z czym ci się kojarzy?
Z normalną kolką.
Czyli?
No, że boli cię, no, że pod żebrami, ja wiem, coś się boli, ale to...
No to generalnie tak, to jest ostry ból brzucha u niemowląt, ale to nie jest spowodowane tak jak u dorosłych, na przykład zazwyczaj wysiłkiem fizycznym jest chyba kolka
No. No.
No, no tak.
spowodowana, nie? No właśnie, a u niemowlaków po prostu nierozwinięciem układu pokarmowego, jak się rodzą. No i wiąże się to z wielogodzinnym płaczem. Tak na przykład trzy godziny krzyczą dzieci non-stop. Ale to po trzecim miesiącu zazwyczaj mija. Trzy godziny dziennie. Na przykład Hania tak miała. Trzy godziny dziennie wieczorem. Nie każdego dnia, ale prawie każdego dnia. No ale jak skończyła trzy miesiące, to to minęło, no bo to jest ten okres, kiedy ten układ pokarmowy, trawienny się rozwija. Jeszcze było, jak się zachowasz podczas takiej kolki, ale tak naprawdę ja osobiście uważam, że nie ma dobrego wyjścia.
Uciekać.
No dokładnie, to jest najlepsze wyjście, uciekać. Nie ma dobrego. No nie, no za korki do uszu, zacisnąć zęby i lecimy. I przeczekać. Ile jest zębów mlecznych?
Ile zębów w ogóle mamy, wiecie?
No, nie wiem akurat.
Dwadzieścia cztery albo osiem.
Jak, a nie trzydzieści kilka?
Nie wiem.
No masz oś, ósemki, tak? No dobra, siódemki.
No.
siedem razy cztery? No tak, dwadzieścia osiem mamy zębów plus cztery, które są ósemkami ewentualnymi, to wychodzi trzydzieści dwa.
Ile jest zębów? No to... No. No, ale...
Czyli od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch. A teraz ile jest zębów mlecznych?
No na pewno nie dwadzieścia osiem.
Czemu?
No, ja wiem, za, za dużo.
By się nie zmieściły. Za dużo stresu i bólu.
Ale te dwadzieścia osiem jest z ósemkami czy bez?
Bez.
Bez.
Po powiedziałbym, że...
trzydzieści dwa jest z ósemkami. No strzelę.
Myślisz, że...
dziewięć to będzie za mało.
<laughs> Dziewięć może być trochę za mało,
No,
Nie, jakieś tak dwadzieścia cztery.
no.
no nie, no nie.
Nie, dwadzieścia osiem.
dwadzieścia.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia? No.
dwadzieścia, no do piątek wychodzą zęby, więc pięć razy cztery, dwadzieścia. Nie wiem dlaczego tak jest. Może się więcej w buzi nie mieści. Potem mleczaki wiadomo wypadają, to już chyba każdy z nas w życiu pamięta. Jak zahaczał o klamkę nitkę.
No tak, tak.
Nie? <laughs>
Piękne wspomnienia.
Piękne wspomnienie, się ciągnęło. dwadzieścia zębów. Co zrobić, gdy dziecko płacze? Tak generalnie.
No, zainteresować je czymś.
Zainteresować je czymś? Michał co by zrobił? Uciekał. Michał już powiedział, uciekał. No generalnie na to pytanie nie ma dobrej odpowiedzi, bo dziecko może płakać z różnych powodów. Próbować je czymś zainteresować, ale sprawdzić albo czy jest głodne, albo czy ma sucho, albo czy chce spać, albo...
No.
No generalnie lipa i ciężkie zadanie. Ale Mateusz by je czymś zainteresował, a nuż by mu się udało. Rozszyfruj skrót B L W. Co to może być?
Bobas.
Bobas?
Nie no, baby.
No co może być? No strzelaj.
Baby like vegetables. <laughs> A to miało się?
Prawie tak, bo to jest Bobas lubi wybór, ale generalnie chodzi o to, że dajesz dziecku kawałki jedzenia, warzyw i owoców i ono sobie samo wybiera co je i je rękami, a nie jest takie karmione taką papką z
No.
Aha.
łyżeczki. <laughs> Także super, po angielsku co prawda, ale nie wiem, czy ta metoda B L W nie nazywa się właśnie jakoś po angielsku i czy to nie jest, że Bobas lubi vegetables, nie wiem. Ale kurczę, no naprawdę. Michał zna się na dzieciach jak nikt inny. Co to jest rampers?
Rampers. To taki super pampers.
No już mówi super pampers, a ty uważasz, co to może być rampers.
No tak samo, no bo z niczym innym się nie kojarzy.
Jakiś rodzaj pampersa, tak?
Tak.
Rampers to jest takie ubranko, które <laughs> jest jednoczęściowe i ma krótki rękaw i krótkie nogi.
To jak się to zakłada?
No tu jest na przykład otwarcie i się tak zakłada, albo przez głowę i tak.
Aha.
Ale jednoczęściowy, krótki rękaw i krótkie nogi. A jakieś jeszcze znacie ubrania dla dzieci?
No, takie jak dla dorosłych.
<laughs> Spodnie, koszulka. A typowo dla dzieci?
Eee,
Jakiekolwiek? Takie coś, co się zakłada przez głowę, ma rękawy i zapina się między nogami, to?
Nie, pato.
Te, ja wiem. To jest B. Body.
Body. A apaszka! Co to są body? Co to jest apaszka? No dobrze, bardzo dobrze. Body to jest podstawowe ubranie dziecka. Nie, jeszcze jedno takie jest podstawowe. Co ma nogi i tu się zapina.
Szelki. <laughs> Ograniczki.
Dobra, ogrodniczki ze stopami to? Dla mojego dziecka?
Kalesony, nie?
Śpio.
Śpiochy.
I śpioszki.
Śpiochy, no właśnie. Ile słodyczy może zjeść dziecko w trakcie tygodnia?
Jakie dziecko?
Zero.
<laughs> Michał, definitywnie. Każde dziecko zero. Zgadzam się z Michałem. Jakich słodyczy jeszcze? No nie wiem, na przykład roczne.
Aha, to zero myślę.
Zero myślisz? A od kiedy można by?
No chyba, że jakiś no, jakiś miodek.
No, tak rodzynki, nie?
No.
Ale generalnie to kiedy byście zaczęli podawać dziecku słodycze? Takie typowe, na przykład Michałek albo Snickers.
No to z dwa, dwa i pół? Nie wiem. Nie wiem, czy mi się może jeszcze za mało.
Ja chyba wyżej.
Ja też wyżej. Ja myślę, że to jest w ogóle i, i decyzja indywidualna każdego rodzica i nie ma takiej dolnej granicy, ale ja uważam, że im później, tym lepiej chyba, nie?
Cztery, trzy. No.
Jeszcze się zdąży najeść tych słodyczy. Poza tym słodycze to nic dobrego. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, czy mi wyjdzie tak jak sobie plan. Co to jest lęk separacyjny?
Że boi się rozdzielić.
No, od kogo?
No, od matki.
No dziecko od matki.
Dziecko od matki.
Od matki, no od rodziców generalnie, ale najczęściej właśnie to jest z mamy, od mamy, bo spędza najwięcej czasu z mamą. Dobra, i ostatnie pytanie. Co to jest smułka?
Smułka.
Z czym się to kojarzy?
Gdzieś to już było.
A może było właśnie na biologii? Z czym ci się to kojarzy?
Mówi jakieś, nie wiadomo co.
No.
Mówi.
Jakbyście wiedzieli, wy na pewno się zaśmialiście, a jakby byście wiedzieli, co to jest smuka, to to smoothie. E, to jest tak naprawdę określenie pierwszej kupy dziecka, która zbiera się już...
Ważne wydarzenie.
Tak, ale która zbiera się już w jelitach e, długo przed urodzeniem. No i generalnie, żeby was nie wprowadzać w za duże szczegóły, to jest to podobne do <laughs> smoothie. Takiego zielonego, takiego mocno zielonego, takiego smoothie ze szpinaku na przykład. Dobra, jak określacie? Trudno było? Łatwo było? Dziwne pytania, nie?
Niektóre były łatwe, banalne, takie na logikę, a
A niektóre trudne.
Na logikę, nie?
niektóre trudne.
Ale generalnie jest to jakaś taka czarna magia. Jest to taka nieodkryta dziedzina.
Tak.
Może kiedyś odkryję. Będziecie chcieli kiedyś może odkrywać?
Nie wiem.
Nie. <laughs> Definitywnie. Zobaczymy. Ja tu nie naciskam, nikogo nie namawiam. W każdym razie, no jeżeli kiedyś przyjdzie wam ewentualnie odkrywać tę dziedzinę życia, to będziecie już jakąś wiedzę mieli. Zawsze możecie sobie tutaj odświeżyć.
Tak, tak.
Tak, więc dziękujemy wam bardzo za pytania i za uwagę. Mamy nadzieję, że przyjemnie się oglądało i że wy też czegoś się dowiedzieliście. A my pozdrawiamy i do zobaczenia.